Zaczniemy sobie od zdemontowania e, naszego iskrownika. Dobra, teraz tylko ważne, żeby pamiętać, jaki kabel gdzie jest. Niebieski do niebieskiego i razem z białym jest, to pamiętam teraz. I czarny i czarno-biały do czarnego. Dobra. Teraz <clears throat> wydłużamy yy, kable od stacyjki naszego kluczyka. Ja tylko nie będę, nie będę się tylko lutować, po prostu to zawinę i weźmiemy to obejmą i znaczy tą obejmą termokurczykową i potem taśmą. I to powinno wystarczyć. Teraz wystarczy nałożyć naszą obejmę na miejsce połączenia kabli. No i termo, czyli trochę ognia. One się ładnie kurczą. Teraz będą ładnie szczere, nie przepuszczą tutaj wody. I będzie to też trochę estetycznie wyglądało. Niestety nie, nie miałem czarnych. Są zielone, ale i tak będzie izolacja czarna. Więc to tylko, tylko my to zobaczymy. Dobra. Teraz z drugiej strony robimy, będziemy robić to samo, tylko że do naszej, do naszego, o kurde, do naszego iskrownika. Tutaj naciąłem kabelki, ale to nie ma znaczenia, bo i tak musimy je pociąć. No, przyszło dalej. Delikatnie trzeba będzie zrobić. Cien, cieniutki kabel jest chyba od jakiejś, kabel jest od jakiejś ładowarki do auta sterowanego. Więc jest na dwanaście woltów, czy tam piętnaście, czy osiemnaście, coś takiego. Więc są cienkie kabelki, łatwo je przeciąć, więc trzeba uważać, delikatnie trzeba być.
W ogóle skąd pomysł na takie coś? Już odpowiadam, bo jest problem, że ze zgaszeniem tego roweru. Fajnie jakby tak było takie, że pstryk i zgaszony jest, a tak to trzeba go, przynajmniej ja go duszę powietrzem jakby, że odcinam dopływ powietrza i dopiero wtedy gaśnie. To jest bez sensu i lepiej zrobić. Dobra, to jest ten moment. Tniemy kabel niebieski, bo jest po bardziej zewnętrznej stronie i przetniemy go tutaj. Uuu, też cieniutki. Dobra, on jest cienki, więc zrobimy to poza kadrem, bo nie będzie nic widać i tak. Dobra, już są wszystko po, pootwierane kabelki. Teraz tylko to. O kurde, tu się coś samo zaizolowało. Widzicie, bo pomniejszyła się dziurka, więc użyjemy to tak, tędy. Drugie założymy tutaj. Co jest? Fu, wiecie co? Zatkane było tamto i byłem zdziwiony trochę, co może być w środku. Przeciąłem to, jakby wypchnąłem to i tam była jakaś zdechła gąsienica. Nie wiem, skąd takie coś rzeczy tam są. No ale dobra. Koniec gadania, więcej robienia. Łączymy kabelki znowu. Jeszcze na pół. Oczywiście można by to zalutować, a ja nie jestem jakimś elektrykiem, lutownikiem. A to i tak będzie się trzymał, bo to na to nie będzie jakaś żadna duża siła szła. Nie będzie ciągnięte i to jak będzie, i tak będzie jeszcze zaizolowane, jeszcze przyczepione do, do ramy. Więc tylko tyle, żeby przechodził przez to prąd. Dobra. To już ładnie weszło. Teraz izolujemy. To jest najmniejszy ogień w tej zapalniczce. Ta zapalniczka ma bardzo duży ogień. No. Trzeba uważać, żeby nie spalić kabli. Dobra. Starczy.
Teraz zamontujemy to na rowerze i zrobimy test i sprawdzimy, czy wszystko działa. Dobra, jest tutaj. Przekręciłem wszystko na izolację i tutaj kluczyk. Teraz jest wyłączony, wyłączony. Oczywiście wszystko prowizorycznie na razie na taśmę czerwoną jeszcze. Ale działa. Jeździłem, działa, odłącza zapłon. Więc teraz tylko to zdejmę tą ohydną czerwoną taśmę i zamontuję to na trytytki. To jakoś to jeszcze tutaj, to jeszcze jakoś mocniej przymocuję, bo się przekręci i też nie będzie tej taśmy. No i pokażę, jak to działa już, jak będzie wyglądało tak, jak ma wyglądać.